Dlaczego Onan nie chciał mieć dziecka z Tamar? Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejny wieczornik. Moi drodzy, poznajemy dokładnie Pismo Święte, poznajemy tutaj na wieczorniku perypetie bohaterów biblijnych, też tych, o których się zazwyczaj na mszach świętych nie słyszy, ponieważ przez ten cykl czytań liturgicznych, ten niedzielny, trzyletni i ten tygodniowy, dwuletni, nie wszystko jest uwzględnione. I też między innymi ten trzydziesty ósmy rozdział nie jest tak w szczegółach yy, opowiedziany, czy właśnie nie ma dokładnie o tym mowy. A tutaj mamy szansę, dlatego też tym bardziej zachęcam, zapraszam na te nasze wieczorne spotkania po to, abyśmy lepiej poznali Pismo Święte i pewien kontekst, który zupełnie w wielu miejscach różny, inny od naszego tego w Europie, czy w Polsce w dwudziestym pierwszym wieku, czy tak na tak zwanym tym Zachodzie. Bo wiemy, że jest wiele miejsc na świecie, gdzie cywilizacja jest na trochę innym poziomie z różnych powodów, ale mówimy o takiej pewnej kulturze chrześcijańskiej opartej na prawie rzymskim, na myśli filozoficznej, na Ewangelii Jezusa Chrystusa. Natomiast ten Stary Testament rządzi się trochę innymi zasadami i też te zasady tutaj staramy się poznawać po to, żeby lepiej to, co czytamy, rozumieć. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za wszystkich, którzy są tutaj zebrani na tym wieczorniku. Dobry Boże, posyłaj im swojego Ducha z potrzebnymi darami, łaskami na ten czas rozważania Bożego Słowa, na czas czytania tego Słowa, aby to Słowo było przez nich jak najlepiej zrozumiałe. O te dary modlę się przez wstawiennictwo Matki Najświętszej, Oblubienicy Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania kolejnego fragmentu z trzydziestego ósmego rozdziału Księgi Rodzaju.
Od wersetu szóstego. Juda wybrał dla Era swego pierworodnego żonę o imieniu Tamar. Lecz Er, pierworodny Judy, uległ zepsuciu na przekór Panu. Dlatego Bóg ukarał go śmiercią. Juda odezwał się do Onana: zbliż się do żony twego brata, dopełnij wobec niej obowiązków szwagra, wzbudzając potomstwo swojemu bratu. Kiedy Onan usłyszał, że to nie będzie jego potomstwo, ilekroć zbliżał się do żony swojego brata, wydalał swe nasienie na ziemię, by nie zapewnić potomstwa swojemu bratu. Jednak to jego postępowanie uznał Bóg za zepsucie. Z tego powodu również na niego zesłał śmierć. Wtedy Juda taką dał radę Tamar, swojej synowej: przenieś się jako wdowa do domu swojego ojca, aż dorośnie Szela mój syn. Mówił sobie bowiem, by przypadkiem nie umarł i ten, jak jego bracia. Odeszła zatem Tamar i mieszkała w domu swojego ojca. Moi drodzy, dwa wątki. Najpierw ten jeden wątek, do którego się odniosłem na samym początku. Najpierw będzie inny, a potem ten, do którego się odniosłem na samym początku. Zatem popatrzmy. Er, pierworodny syn Judy, uległ zepsuciu na przekór Pana, dlatego Bóg ukarał go śmiercią. I po raz kolejny mamy ten motyw i po raz kolejny trzeba wracać do klucza. Co to znaczy, że Bóg ukarał go śmiercią? To nie oznacza, że Pan Bóg jest surowy, srogi, mściwy, że nienawidzi człowieka. To nie jest tak, że Pan Bóg czeka na każdym kroku, żeby tylko człowiekowi podstawić nogę. Nie. To Bóg ukarał, to znaczy Pan Bóg pozwolił mu ponosić konsekwencje jego czynów, bo było, że uległ zepsuciu. Uległ zepsuciu. Zatem ta kara to jest to, że proszę bardzo, możesz teraz skosztować owoców, które sam wcześniej posiałeś. I na tym polega to, gdy mamy jakąś karę, gdy mamy to, że Pan Bóg kogoś ukarał, właśnie starajmy się w takim kluczu patrzeć na Pana Boga. I kolejna sprawa. Dlaczego Onan nie chciał mieć dziecka z Tamar?
Bo, moi drodzy, Onan miał świadomość tego, że na podstawie prawa lewiratu, czyli na czym polegało, jeżeli umrze brat, który miał żonę, a ten brat nie zostawił potomstwa, czyli kolejny brat miał wzbudzić z tą żoną potomstwo temu bratu i niejako to potomstwo należało do tego zmarłego brata. I także przez to potomstwo tego pierworodnego syna, brata, szło błogosławieństwo. I Onan, on sobie to policzył, zatem aha, skoro ja będę miał z Tamar syna, to jak będzie błogosławieństwo, jak będzie spadek, jak będą różne dobra rozdzielane przez naszego yy, ojca, no to w takim razie ja nic nie otrzymam, moje dzieci nic nie otrzymają, ponieważ pierwszeństwo będzie miał ten syn, który został synem Tamar i w, w, jeżeli chodzi o potomstwo tego pierworodnego z braci. Dlatego on, odnosząc się do tego, nie chciał mieć z nią dziecka i tutaj tak można brać pod uwagę ta jego intymna postawa, być może to było właśnie przerywanie aktu seksualnego zbliżenia tych dwojga osób. I dlaczego to była niewłaściwa postawa? Patrzymy na tamtą kulturę, patrzymy na tamten kontekst, czyli po pierwsze, on nie był solidarny wobec swojej rodziny, a po drugie, nie uczestniczył w dziele stwórczym, bo to Pan Bóg jest Panem i dawcą życia. I on, dlatego, że nie chciał wzbudzić potomstwa, to niejako sprzeciwił się Bogu, który jest dawcą życia. I dlatego także spotkały go konsekwencje, z tego powodu również na niego Bóg zesłał śmierć. Ale to było właśnie złamanie pewnego prawa, pewnych zasad i to były konsekwencje. Także w tym kluczu na to patrzymy. Jeszcze trzecia sprawa, skąd tutaj prawo lewiratu? Właśnie być może jest to ten element redakcyjny, czyli była pewna historia, coś się stało i redaktor, który po iluś latach zbierał te teksty, je w pewnym sensie aktualizował, odnosząc się także już do prawa żydowskiego, żeby ludzie jemu współcześnie lepiej to zrozumieli, o co tutaj chodziło, mógł tutaj zastosować właśnie to prawo lewiratu. Mogło to właśnie w taki sposób wyglądać przy kolejnej redakcji tego tekstu z Księgi Rodzaju.
I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie tekst: Boże, błogosław małżeństwom. Boże, błogosław małżeństwom. A jeżeli masz intencję, którą chcesz złożyć przy sercu świętego Józefa Śpiącego, możesz to uczynić teraz. O święty Józefie, jesteś człowiekiem wielce ukochanym przez Najwyższego. Anioł Pański ukazał Ci się we śnie, aby Cię ostrzec i poprowadzić, gdy troszczyłeś się o świętą rodzinę. Byłeś cichym i silnym, lojalnym i odważnym obrońcą. Drogi święty Józefie, spoczywając w Panu, ufny w Jego absolutną moc i dobroć, spójrz na mnie. Weź moją prośbę do swojego serca, śnij o niej i przedstaw ją Synowi Bożemu. Pomóż mi, dobry święty Józefie, usłyszeć głos Boga, powstać i działać z miłością. Z radością chwalę i dziękuję Bogu. Święty Józefie, módl się za nami. Amen. Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiaj. Zapraszam jutro na ucztę przed śniadaniem, na wieczornik. Zapraszam do polajkowania, do udostępnienia. Na dobrą i spokojną noc. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.